Poczekaj!
Witam was, ja jestem Wizo.pl, a to jest World of Tanks. Drugi etap sprawdzania czołgów jest ze mną Dbasius. I
Siemanko.
on ma stówę. Czekajcie, ja sobie tylko zmodyfikuję szybko.
Ja będę tak offline.
Ten, żeby nie było tego. Żeby było cicho jakoś, dobra. I podgłosimy Dybasia. No powiedz coś. A dobra, zresztą, dobra, ty się...
Dobra, ja będę tak offline, dobra?
No dobra, spoko. I dzisiaj sprawdzimy, zrobimy próbę objeżdżania. Wziąłem 10 tier Leoparda 1, niemiecki. Oczywiście zaczynamy objeżdżanie już od samego początku. Pierwszy strzał. Drugi strzał. Weszło. I patrzcie teraz, co się dzieje. Teraz oto to nasza estówka. Dostaje. Tak się, to się właśnie dzieje. E-100 dostaje takie lanie. Czyli, że znając życie, Maus, który jest wolniejszy, powinien dostać mniejsze lanie. Kurde, ten się cofa. Ja pierniczę. I patrzcie, teraz się właśnie to dzieje, czego nie chciałem. Gąska się zerwała. Ja próbuję jeszcze uciekać teraz. Hop. Niby, że gąska zerwana, bo taranowaniem gąskę mu można łatwo zerwać. No to patrzcie, ostatni strzał. Pach. I nie ma E-100. Tak to właśnie wygląda Leopardem jedynką. Później będziemy jeszcze testować parę innych czołgów, ale Leopard jedynką moim zdaniem jest jeden z mobilniejszych czołgów, tak bym mógł uznać. Teraz wytestujemy Mausa. To powinna być jeszcze większa porażka. Bo Maus jest wolniejszy, moim zdaniem ma lepszy pancerz, ale jest wolniejszy. Znaczy lepszy pancerz ma na wieży, na bokach, chociaż na wieży chyba ma taki sam. Ale wiemy o tym na pewno ma na bokach i z tyłu. Lepszy pancerz. I teraz zobaczymy, jak z nim pójdzie. Bo to jest jednak, ten Leopard 1 to jest moim zdaniem idealny czołg do objeżdżania. To jest, jakbyście coś słyszeli, no to obok mnie kolega siedzi, przywitaj się.
Jezu, dobra, mniejsza o to. No to już jedziemy od samego początku, zaczynamy objeżdżanie, to mówię. I tutaj chyba może od razu strzelać. Strzelaj kiedy chcesz, bez żadnego tam, wiesz, zbędnego. Jeśli mnie, napisz coś w czacie, jeśli słyszysz. No dobra. Pierwszy strzał. Takiego kloca jest nietrudno wykryć. Teraz mamy chwilę i patrzcie, zaczyna się objeżdżanie. I co się dzieje? Prawym auto namierzanie. Siadamy mu na tyłek. Teraz sobie właśnie za daleko pojechałem. I teraz <clears throat> największy błąd, który mogłem popełnić. Dopuściłem do tego, że takim oto mausik nie dał sobie wjechać na tyłek, blokując sobie ten tyłek. Więc ja tutaj próbuję jakoś uciekać tym tyłkiem. <laughs> Jezu. Do tyłu jadę. I od razu <clears throat> patrzcie. Widzicie? Maus, jeśli się nauczy nim jeździć, no to można temu objeżdżaniu jakoś zapobiegać, próbować się. Bo on ma lepszy pancerz wieżyczki. Ma lepsze boki, co jest trudniejsze po prostu, patrzcie, widzicie? I teraz w tym momencie normalny powinien się normalny gracz, kurde, uciekać mu. Powinien się przerzucić na golda i to właśnie ja zrobię. I zrobiłem. Maus to nie jest łatwy przeciwnik do objeżdżania, a szczególnie dlatego, że E-100 to jest o wiele łatwiejsze. Patrzcie, ile rykoszetów siadło na objeżdżaniu E-100, plus on ma o to 300 HP więcej. Ale jednak mu przeważnie ktoś pomaga, chyba że zostaje sam na takiego leopardzika, no to już jest koniec, porażka. I potem właśnie strzale przerzuca się na poprzedni pocisk, ostatni, przeciw normalny, zwykły pocisk. I strzelimy. Patrzcie, nie zrobiłem coś takiego. Mausa jest łatwo objechać, bo jest wolniejszy. Strzał w tył wieżyczki, tutaj mam laga. Strzał w tył wieżyczki. I oczywiście tą sprawę szybko obgadaliśmy. <laughs> Oczywiście dostał amunicję, więc dobra. Damian, pożegnaj się.
Siemanko.
No dobra, narka.
Siemanko.